Cześć, tu Wojtek z kanału Finansowy Excel. Dzisiaj druga część genialnej funkcji suma iloczynów. Jak wiemy już, suma iloczynów mnoży i sumuje ze sobą dwie lub więcej tabeli, tablic, zwracając jedną y, liczbę z wynikiem. Oczywiście przez to możemy opuścić tutaj na przykład dodatkową tabelę pomocniczą, jak w naszym przypadku mamy tutaj tabelę wartość, która jest yy, wynikiem tabeli cena i ilość. Suma iloczynów mnoży nam te dwie tabele bez konieczności podawania tej tabeli. Ale jak powiedzieliśmy wcześniej w poprzednim, w poprzednim filmie, funkcja suma iloczynów może też mnożyć dwie tablice, ale z odpowiednimi kryteriami. Szybko przypomnijmy sobie na początku yy, poprzedni film, a później przejdziemy do bardziej skomplikowanego. Tutaj mamy określić ilość i wartość sprzedaży, sprzedanego produktu Lenovo. Yy, mamy tablicę, tabelę, mamy tutaj laptopy z nazwami cena, ilość, wartość. Do dzieła. Suma iloczynów. Tablica pierwsza. Powiedzmy ilość, bo musimy na początku ilość policzyć. Tablica druga. Musimy policzyć komputery, yy, nazwy, yy, przyporządkować nazwy komputerów do naszego wybranego Lenovo. Przypominam, że przy wyborze kryteriów w tablicy musimy ją ubrać w, nawia- w nawias. Oprócz tego musimy dać jakiś operator, operator yy, yy, finansowy, yy, matematyczny, z tego względu, że proszę zobaczyć, będzie mnożenie, yy, tutaj by było mnożenie dwóch tablic z tekstowych. Z tej tablicy nam wychodzi prawdę i fałsze. Ctrl Z. Z tej tablicy również prawdę i fałsze wychodzą nam. I dwie, dwie tabele nie mogą, nie mogą, nie, Excel nie może, nie poradzi sobie z mnożeniem dwóch tablic tekstowych. Możemy tutaj dodać operator, powiedzmy dwa minusy, nie zmieniający znaków oczywiście, i proszę zobaczyć, co teraz się będzie działo. Dwa minusy dodaliśmy i zamieni nam tą tablicę na tab- tablicę w układzie zero-jedynkowym.
O, zaraz zobaczymy. F dziewięć. Tam, gdzie jest prawda, zamieniono na, za, tablica została zamieniona na jedynki. Tam, gdzie jest fałsz, zera. Czyli mnożenie coś przez zero daje zero, przez jedynkę daje odpowiednią wartość. kontrol Z, wycofujemy się i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. dziewięć tysięcy trzysta, sto trzydzieści osiem. Analogicznie możemy zrobić sumę iloczynów dla wartości. kontrol C. Kleimy sobie tutaj, kontrol V. Ale musimy jeszcze dodać jedną dodatkową ta tablicę z cenami. Ops. Tablica nie, nie wymaga kryterium, więc nie musimy ubierać ją w nawiasy. dwadzieścia trzy zero siedemdziesiąt pięć. Ja tu zrobiłem sobie malutką podpowiedź. Odkryj, żeby sprawdzić, ale powinno się zgadzać. Teraz zobaczymy suma Lenovo dziewięć tysięcy, tabelę z przestawną. Lenovo dziewięć tysięcy sto trzydzieści osiem zgadza się i wartość zgadza się. Oczywiście proszę pamiętać, że możemy tutaj zrobić sumę iloczynów tym drugim sposobem, którym, którym ja, ja wolę, szczerze mówiąc, bo mnożymy od razu dwie tablice z kryteriami. Wtedy mnożenie jest, jest, zastępuje nam tutaj dwa minusy, czyli operator matematyczny. Mnożenie samo w sobie jest operatorem matematycznym. Proszę zobaczyć. Ilość, yy, przepraszam, suma iloczynów. Dla jednego przykładu tylko zrobię. Iloczynów. I bierze, bierzemy pod uwagę tak. Ilość, tablicę pierwszą, razy. Nie musimy ją domykać w nawias, bo nie jest, nie jest wybranym kryterium. I tą tablicę nawiasy obowiązują i w tej metodzie oczywiście. H P tutaj przyrównujemy do Lenovo. Tak? Ubraliśmy to w nawias i powinien nam wyjść ten sam wynik. I proszę zobaczyć tutaj od razu. Może zobaczymy. Tutaj będzie Już podane kwoty, czyli jakby mnożenie już wykonuje się. kontrol Z. I zgadzają się te kwoty. Druga, przechodzimy do trudniejszego przykładu. Tutaj mamy sprzedawcę z dwóch sklepów. X kropka com, powiedzmy, i R T V Euro A G D. Wybrany rok, sierpień, miesiąc sierpień. Czyli mamy trzy kryteria, w tym jedno połączone lub. Czyli muszą się, w naszej tabeli, w naszym wyniku muszą się zawierać dwa kryteria połączone oraz dwa dodatkowe kryteria. Tu mamy tabelę ze sprzedawcą. Musimy oczywiście przyporządkować tę tabelę do X kropka com i R, R T V, Euro A G D. Tutaj mamy rok i miesiąc. Do dzieła. Sprzedaż ilościowa. Zaczynamy od sumy iloczynów. Na początku podejmę tablicę oczywiście pierwszą. Control Backspace. Przyporządkowujemy tą tablicę do pierwszego kryterium, czyli sprzeda-, pierwszego sprzedawcy X kropka com. I teraz, proszę uważać, po prostu dodajemy drugie kryterium. Dodać. Ta sama tablica. Backspace. Drugie kryterium, drugi sklep. Proszę pamiętać o nawiasach, ponieważ tu są kryteria brane pod uwagę. I nawias początkowy od sumy iloczynów. Mamy to. To będą trzy nawiasy w takim wypadku, tak? Pierwszy nawias danego kryterium, drugi nawias łączący te dwa kryteria. I teraz już prosta sprawa, mnożymy. Mnożymy dodatkowe nasze kryteria, czyli rok. Przyporządkowujemy rok dany do danego roku. To mamy wybrany rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i mnożymy przez drugie kryterium, wybrany tu jest miesiąc sierpień w tej komórce, tak? O czym musimy pamiętać oczywiście? Musimy pamiętać oczywiście o nawiasach, ponieważ jest podane tutaj kryterium w tablicach.
Czy, czy chyba nie zapomniałem o niczym. Tak, mamy tak, miesiąc, to mamy kryteria. Teraz co musimy zrobić? Teraz musimy obliczyć sprzedaż ilościowo, czyli musimy jeszcze pomnożyć przez tabelę z ilością. O, Ctrl Backspace. Powinno być ok. Jeszcze chyba jeden nawias brakuje tutaj. Dobrze. Ops. Jeden nawias jednak jest tak. sto siedemnaście, sto jeden. Później to sprawdzimy oczywiście. Analogicznie robimy drugi, drugi mamy, mamy tutaj sprzedaż wartościową przedstawić. Kopiujemy, kontrol C, kontrol V. Ponieważ musimy przedstawić wartość, to musimy dodać kryterium jeszcze y, tablicę ceny z cenami. Pozostałe rzeczy pozostają bez zmian. Ctrl Backspace. pięćset piętnaście. Zaraz sprawdzimy, bo zrobiłem tabelę przestawną. Czyli mamy tak. X COM, dwudziesty pierwszy rok, sierpień. X COM i Euro A G D. X COM, yy, przepraszam, Euro A G D sto siedemnaście tysięcy, a X COM zero. No to łatwo będzie sprawdzić, bo weźmiemy tylko pod uwagę wtedy. Teraz tylko Euro A G D. Wartość pięćset piętnaście, zgadza się. Gdybyśmy zmienili, powiedzmy na MediaMarkt, Euro A G D na X COM, yy, miesiąc powiedzmy weźmy lipiec. Rok może weźmiemy następny, dwudziesty drugi. O! MediaMarkt i Euro A G D i X COM. dwa tysiące dwudziesty drugi przechodzimy do roku i lipiec bierzemy pod uwagę. Lipiec. Weźmiemy sobie ilość. To było tak. MediaMarkt i X COM. Suma tych dwóch kryteriów. X COM znowu nic nie mamy. Czyli mamy sprawę prostą. Może będą jakieś dwa kryteria, żeby były. O, tu mamy zero w ogóle.
Styczeń. Tu może coś będzie. W styczniu mamy tak. X COM mamy i Media Expert, bardzo dobrze. Styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi, sześćdziesiąt osiem tysięcy i mamy w X COMie dwadzieścia jeden tysięcy. osiemdziesiąt dziewięć, zgadza się. Wartościowo również trzysta dziewięćdziesiąt sześć, zgadza się. Jak widzimy, funkcja suma iloczynów jest funkcją bardzo plastyczną. Możemy naprawdę na wszelaki sposób ją obliczać, dodawać kryteria, dodawać tablice. Myślę, że jest naprawdę genialną funkcją i warto ją stosować. Dziękuję.